Cześć, z tej strony Cichy. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Fortnite, bo jak wiecie, w Fortnite właśnie tutaj był nowy update, nowa aktualizacja zdolności mocy, będą nowe skiny, na przykład tutaj Anakina, Dartha Maula oraz tutaj na Warnie Padme. Będą nowe skiny klubów i tak dalej, podobno jakieś nowe, nie wiem, jakieś itemy, jakieś nowe moce, coś w tym stylu. Nawet nowa ma taka mapa tutaj jest, ten takie tło jakby. Zaraz sobie to ogólnie sprawdzimy, tutaj chyba coś będzie, oznaj moc i tak dalej, jakąś moc będziemy mogli mieć. Moc, wykonaj zadania, odnajdź moc, dobra. To jakieś coś takiego i tu coś takiego jeszcze, dobra, nie wiem, nie wiem. Tam coś takiego, tu będzie można jakieś skiny wygrać i potem Dartha Maula będzie można wygrać. Tu potem jakiegoś klona i tak dalej, nie no, obowiązkowo muszę wygrać Dartha Maula, bo jest to jedna z moich ulubionych postaci w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Zadania. A więc tak, mamy zadania. Wyląduj podczas... Ja nie mogę, to tyle jest tych rzeczy. Wyląduj podczas wydarzenia. Mam nadzieję, że potem te skiny będzie można jakoś inaczej zdobyć. Dobra. Zobaczymy, czy w sklepie coś jest. Okej. Mamy Anakina w sklepie. Anakin Skywalker. Mamy oczywiście Amidale. Tu mamy jakieś klony, żołnierze klony za 800 tylko. Dobra. Tu mamy to tak dalej. No i w sumie to tylko tyle, jeżeli chodzi o te Gwiezdne Wojny. Ale nie na tego Maula koniecznie muszę mieć, ja nie mogę. Aha, zdobądź fałdolce, okup ciężkie ścieżką nagród. Dobra, obowiązkowo trzeba tutaj normalnie teraz zagrać Star Warsowym skinem. Zobaczymy, czy jakieś nowe itemy są, jakieś nowe moce i tak dalej w grze. A, czyli to trzeba będzie kupić za 1000 fałdolców, dzięki temu będzie można mieć te skiny. A jak na razie trzeba mieć tylko to, no to trochę słabo, mówiąc szczerze. Bo jak chcemy mieć Dartha Maula, to musimy wydać 1000 fałdolców, czyli musimy kupić za 32 zł. Więc to troszeczkę słabo, mówiąc szczerze. A ja teraz nie gram jakoś specjalnie Fortnite'a, żeby wydawać na niego pieniędzy. Więc niestety nie będę miał Dartha Maula, trochę słabo, no ale bywa. Dawno ogólnie nie było odcinków z Fortnite'a. Nie wiem w sumie, kiedy ostatnio był. A w sumie to zaraz sprawdzę i dam wam znać. Na kanale ostatni odcinek z Fortnite'a to był odcinek, który nazywał się sezon drugi, rozdział 4 Fortnite i to było miesiąc temu. I dobra, gdzie my sobie polecimy? No może na jakąś taką małą miejscówkę, może na przykład o coś tam, coś w ten deseń i tak dalej. Pewnie jakieś nowe blastery szturmowców są, może miecze są dodane teraz nawet, może jakieś nowe miecze, może taki miecz Dartha Maula, taki podwójny, to by fajnie było. No i pewnie te takie nowe moce, jakieś takie jediowskie normalnie pewnie są też. Bo coś słyszałem.
Sorry, że jeżeli będą lekkie lagi, ale takie mogą być, bo jest to moja pierwsza gierka. Dobra, lądujemy sobie, lądujemy. Mam nadzieję, że nie będę miał jakiegoś chłopa, jeśli nic mnie nie zabije, dobra. Mam tutaj normalnie pompeczkę, okej. Wyląduj podczas wydarzenia, odnajdź, co? Dobra, otwieramy sobie skrzynkę. Ja raczej nie będę robił tych zadań, bo teraz raczej Fortnite'a w ogóle nie gram, to mi się nie opłaca, żeby jakieś takie zadania jeszcze robić do tego. Ale jak ktoś gra i tak dalej, no to fajnie byłoby sobie takie zadania porobić za takie skinki. Nie wiem w sumie, czy jakieś miecze dodali, bo one, te miecze były takie całkiem częste i tak dalej. Pokonaj dystans pieszo w noc, no to są łatwe te, myślę, że te zadania, ale pewnie ich jest strasznie dużo. Dobra. No to żadnego chłopa nie mamy, na spokojnie, coś tam se pochodzę i tak dalej, poszukam jakichś tutaj fajnych itemków. Nie wiem w sumie, czy dodali miecze, jak dodali, to na pewno sobie postaram się znaleźć. Dobra, mamy motorek. I w sumie to jestem w strefie, więc gdzieś może tam pojadę. No, dobra, to trzeba naokoło, dobra. Dobra. Lecimy sobie, zresztą zaraz będziemy. No to już jestem, to pewnie jakiś orzech. Pokonaj dystans pojazdami. No teraz tutaj przejadę się, no to na luzie to zadanie zrobię. I na rampę, że tam była lama, mam ją wywalone. Dobra, ja tam pojadę sobie tym. Na rampę wjadę. A co to jest? Jak ja mam wyjść z tego? No chcę wyjść, ja nie mogę. Nie mogę w ogóle zejść z tego motoru, no przecież mam zawsze pod shift zsiąść z motoru. Nie mogę w ogóle zsiąść, ja to mam Obi-Wana Kenobiego. Nawet z nim pogadać nie mogę, no ja nie mogę. Może do niego podjadę chwilę, no. Niestety się nie dowiedziałem, o co chodzi, ponieważ nie mogłem zejść w ogóle z motora, klikałem shift, wszystko tak jak miałem ustawione. Nie mogłem z motora zejść, przyszedł do mnie chłop i oczywiście mnie zabił, ale jak wszedł ten hologram o tego Obi-Wana Kenobiego, to dostał w ogóle miecz świetlny, ten zielony jego, więc to może o to chodzi, ale nie wiem, coś mi się zlagowało, bo w ogóle nie mogłem z tego motora zejść, ale lecimy do następnej gierki. Dobra, lecimy sobie teraz na taką miejscóweczkę i tak dalej. Może jakiś miecz świetlny znajdziemy albo coś w tym stylu. Już tu jakiś chłop ze mną leci. To może ja się oddalę, bo ja nie chcę, żeby jakaś paruwa mnie zabiła od razu na starcie. Polecę tutaj, nie wiem, czy coś tutaj w ogóle jest. Ale dobra. Mam takie zadanie, żeby wynająć postać, więc dobra. Aha, tylko że tej postaci się nie da wynająć.
No dobra. Okej, dobra, dobra. Kupimy tu sobie jakieś poteczki i tak dalej. Pokonać dystans pieszy, dobra. Mam jeszcze jakieś misje w ogóle, żeby otworzyć skrzynię Republiki, wynająć postać, wylądować na jakiś miejscówkę i tak dalej. Mega, mega dużo po prostu jest tych misji i tak dalej, jakieś losowe po prostu. Mi tam się by nie chciało z tego wszystkiego robić. Gdzieś się przetrwać was z burzy i tak dalej, akurat się losowo daje. A myślałam, że tą postać będę mógł wynająć, nawet nie mogę. Więc poszukam jakieś inne, bo tam postacie, bo tam muszę wynająć. Patrzcie, coś tam jest, to jest coś takiego, nie wiem jeszcze, co to znaczy, ale jestem sobie całkiem blisko tego, to może podejdę i zobaczę, co to w ogóle jest. To takie czerwone, dziwne coś na mapie, idziemy tam. Jestem już całkiem blisko, to nagle jakaś borówa do mnie strzela. Co ty chcesz? No zaraz go zabiję. To mi sobie, jak jest jakaś postać, ja muszę ją mieć. Leży. Dobra. Czy to jest ta postać chyba taka? Darth Maul, dobra, co ja mogę? Wyjdź, poznaj róż, do coś chcę. Co tu się dzieje? Idę tam. Co jest? Trening Sithów ukończony. Ja nie mogę, ale faz... Co jest? Co ja mogę tu robić? Co tu się dzieje? Ale kozak. Ale przecież ma taki atakuj, przytrzymaj blok, z bloku rzuć mocną spację, skok. Mhm. A przecież Darth Maul miał wysuwany miecz z dwóch stron, to czemu on też nie ma? Przytrzymaj blok. Co jest? Ej, to jest potężne. No kozak. To ma w ogóle ograniczone uderzenia. Inne miecze tak nie miały. Ja nie mogę, i tak potężnie. Ale nie mogę w ogóle tego miejsca, tego miecza wysunąć z dwóch stron, ale przecież miał wysuwane z dwóch stron, to trochę kiepa w sumie. Choć zależy, bo w niektórych momencie też nie miał, ale to... Dobra. Ale nie, te skoki akurat są fajne i tak dalej. Czyli ile można walnąć uderzeń? Takich, takich. Ataku tu jeszcze można przytrzymać blok. Tak i tak. Wami rzucić. Można też podczas bloku rzut mocą. Nie wiem, o co tu chodzi. O, dobra. No, to jest dużo fajnych rzeczy. Chciałem jakichś chłopów znaleźć. Zginę? No dobra. Ale no fajne są te umiejętności mega. Fajnie, jeszcze gdyby jakieś duszenie było albo coś. Idziemy do jakichś chłopów.
Chodźmy, chodźmy. Gdzie oni są? A tu są. Dobra, zobaczymy, czy tym mieczem da się coś zrobić w ogóle. Dobra, spoko jest. No fajny jest ten miecz. Dobra, weźmy to. I bierzemy też to. Ja, ten miecz ogólnie jest całkiem spoko. Fajnie można te pląsy robić i tak dalej. Jeszcze nie wykorzystałem tego na tym chłopie. A to może na jakimś innym wykorzystam. Okej, czyli podsumowując, mamy nowe miecze świetlne, nowe umiejętności typu jakiś skok, typu takie rzucanie normalnie takimi głazami i tak dalej. Pewnie coś jeszcze jest, na przykład tego Obi-Wana, co w poprzedniej gierce nie udało mi się sprawdzić. I zaraz tutaj nam się pokazują na mapie, w takich miejscach właśnie, gdzie te postaci jakby są. I można sobie wziąć taki miecz, po prostu mieć takie umiejętności i tak dalej. Więc to jest akurat bardzo fajne. Szkoda, że nie ma tak jak Dart miał, czyli wysuwany miecz, ale tu po lewo nigdzie mi się nie pokazuje, jak wysunąć drugą końcówkę miecza, więc chyba po prostu się nie da, trochę słabo, ale i tak jest bardzo spoko. Troszkę chłopa, zaraz mi pewnie weźmie. Gdzie on jest? No gdzieś tam się tym Spidermanem jakimś się przesuwa. Mogę z postać, czy to jest chłop? To jest chłop w ogóle. Dobra, nie wiem, co tu chodziło, ale co to mogłem na nim ten rzut wypróbować, nie pomyślałem teraz. Dobra, on ktoś jest. To jest kolejny chyba jakiś ten, zobaczymy. Tak, to jest Anakin Skywalker, dobra, dobra. Szybko. Elo, nie mogę? Jak to nie mogę? No powiedziałeś, że mam jeden miecz, coś powiedział, drugiego nie można. Trochę słabo akurat, ale serio nie mogę? No Anakinie! Ja nie mogę chyba jakoś, a jakbym wyrzucił? Też nie mogę. Chyba, nie wiem. Leży. Wolę nie próbować na nim tych mocy i tak dalej, bo boję się, że one są słabe, jak tak na chłopa. I mnie jeszcze zabije. Potki by się przydało to jakiś miecz, ale nie mam. Więc chyba po prostu jak się ma jeden miecz, to już nie można mieć drugiego, nawet jak się go wyrzuci. Bo widzicie, po prostu podchodzę do niego i tak dalej, no i no nie mogę ich podejść. Coś się pokaże jakiś napis. Ale już tego nie ma, chyba nie wiem, po prostu jak mam chyba to już nie mogę, dobra. Chyba, żebym w niego pierdyknął tym.
Jest gruz! Nie, to nic nie działa, dobra. Teraz już powoli zaczynam mieć lagi. Może być trochę kiepsko. Widzę chłopa, dobra. Co? O, nie wiem co to. Ja nie mogę. To jest mój koniec. No niestety nie pykło. Ale ogólnie podsumowując, mamy bardzo fajne nowe itemki wprowadzone, fajnie, że możemy tych mocy używać i tak dalej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i się z Wami żegnam, zachęcam do subskrybowania i na razie.